Wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka pl.
Ukośnik Wspieraj Radio Wnet.
To już sto sześćdziesiąty siódmy dzień rosyjskiej inwazji w dziewiątym roku wojny przeciwko Ukrainie. Wita się z Państwem Paweł Bobołowicz. Audycję realizuje Asia Reiner, a we Lwowie jest nasz współpracownik i publicysta Kuriera Galicyjskiego Artur Żak. Dzień dobry, Arturze.
Dzień dobry, Pawle, kłaniam się nisko z Lwowa.
sto sześćdziesiąt siedem dni, to podaję codziennie prawie tę narastającą liczbę i patrzę z przerażeniem, ile tego czasu już upłynęło i w pewnym sensie jak się przyzwyczajamy do tych wydarzeń. Nie wiem, czy masz podobną refleksję, jak myślisz o tym upływającym czasie.
Jak najbardziej, tak jak już wielokrotnie mówiłem, na początku liczyliśmy to od pełnowymiarowego wtargnięcia, liczyliśmy czas w dniach, później w tygodniach, teraz w miesiącach. I obawiam się, że niestety możemy liczyć ten czas w latach. Jak rozmawiałem na przykład z moją babcią, to podobnie oni przeżywali czas w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Też część społeczeństwa wierzyła, że ta wojna też się skończy niebawem, w najbliższych tygodniach, miesiącach, a niestety ta druga wojna światowa trwała długich sześć lat.
Najgorszy moment to chyba, kiedy po prostu przestaniemy liczyć ten czas, bo to będzie świadczyło o tym, że rzeczywiście już całkowicie zaakceptowaliśmy, że on upływa w takich tragicznych okolicznościach. Pentagon szacuje straty rosyjskie na Ukrainie od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy zabitych i rannych, poinformowała o tym Kalin Kahl, podsekretarz do spraw politycznych w Departamencie Obrony Stanów Zjednoczonych. Przypomnę, że ukraińskie źródła mówią o ponad czterdziestu dwóch tysiącach ukraińskich, rosyjskich żołnierzy zabitych, czyli te szacunki ukraińskie wydają się może nawet skromne, niezawyżone, chociaż wydawało się, że ukraińska machina informacyjna w czasie wojny może próbować zawyżać taką liczbę, ale wygląda na to, że jednak ma ona potwierdzenia zewnętrzne, a to oznacza, że Rosjanie ponoszą gigantyczne straty. siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy zabitych, rannych, no żołnierzy, którzy nie biorą udziału w walkach. To przecież są straty niewyobrażalne, a mimo wszystko Federacja Rosyjska dalej prze do przodu i dalej prowadzi działania wojenne. Co ich tak pcha, Arturze?
Moim zdaniem imperializm i, i kolonializm na daną chwilę. Wielu specjalistów uważa, że właśnie Rosja jest ostatnim państwem kolonialnym, a ta wojna, która trwa na Ukrainie już dziewiąty rok, jest ostatnią na świecie właśnie wojną kolonialną, czyli jak najbardziej nastawienie imperialistyczne, które nigdy nie było inne, niezależnie od tego, czy Rosja była carska, czerwona, czy teraz putinowska.
Jak najbardziej dominujący imperializm i poczucie wyższości nad innymi narodami, cywilizacjami.
Tak jak ja wiem, że czytasz i śledzisz rosyjskie media i sieci też społecznościowe, które są zalewane tymi filmikami rannych rosyjskich żołnierzy, którzy przywódcy mają wręczane medale w takich miejscach, które wyglądają koszmarnie, ale oni się tym chwalą, chwalą się tymi odniesionymi ranami, brakiem kończyn, bo uważają, że walczą z faszystami.
W dużej mierze tak. Trudno jest czasami zrozumieć narrację rosyjską, bo faktycznie ona jest bardzo często groteskowa, czasami bardzo nawet niesmaczna. Niemniej jednak, jeżeli propaganda rosyjska wykorzystuje tego typu obrazki, to skutek na rynek wewnętrzny tego typu narracja jak najbardziej odnosi, bo inaczej ta machina, wypracowana machina propagandowa Federacji Rosyjskiej, która jest po prostu częścią sił zbrojnych, tak bym to określił, to jest inny po prostu rodzaj, rodzaj sił zbrojnych działających na rzecz agresora i jeżeli oni to wykorzystują, znaczy, że to przynosi efekt przynajmniej na tym poziomie lokalnym, na którym im jak najbardziej zależy. A faktycznie te obrazki są bardzo groteskowe, gdzie na przykład dowódcy rosyjscy, na przykład osobom bez nóg życzą tego, żeby wstali na nogi po, po, po wyjściu ze szpitala.
I podnoszą do ust kieliszek z wódką. To autentyczne filmy rosyjskie, które można zobaczyć w sieciach społecznościowych.
Tak.
Ale Ukraina wie, że sama będzie miała problem z wygraniem wojny, szczególnie jeżeli Zachód nie podejmie dalszych ważnych kroków. Prezydent Wołodymyr Zełenski wezwał kraje Zachodu do całkowitego zamknięcia granic dla wszystkich Rosjan. Stwierdził to w wywiadzie dla The Washington Post. Najważniejsze sankcje to zamknięcie granic. Niech żyją we własnym świecie, dopóki nie zmienią swojej filozofii, mówi prezydent. Ludność wybrała ten rząd i nie walczy z nim, nie kłóci się z nim, nie krzyczy na niego. Idź i mieszkaj tam, w Rosji. To jedyny sposób, aby wpłynąć na Putina. W wywiadzie mówi Zełenski. Tak sobie myślę, że to jest olbrzymia zmiana w ogóle podejścia prezydenta Zełenskiego do Rosjan, do kwestii też ich przemieszczania się przez granicę. Przecież jeszcze niedawno był przeciwnikiem wprowadzania wiz dla Rosjan, którzy mieli wjeżdżać na Ukrainę. W końcu okazało się, że Rosja, Ukraina po dziewiątym roku wojny taką decyzję podjęła, ale wcześniej takich potrzeb Ukraina też nie widziała. Chyba tym bardziej ciężko będzie przekonać do tego kraje Zachodu, które może dostrzegają wojnę na Ukrainie czasem, ale jak sobie myślą, że jeszcze Rosjanie mają do nich nie przyjeżdżać, nie przyjeżdżać do ich banków, do ich hoteli, do miejsc, gdzie mają swoje jachty, no to jakoś nie sądzę, żeby Zachód do tego podszedł z takim wielkim zapałem.
Też tak sądzę, chociaż z drugiej strony taką forpocztą jest między innymi Estonia, która już przestała wydawać wizy i czasowy czy też stały pobyt dla obywateli Rosji. Automatycznie jak śledziłem przestrzeń informacyjną rosyjską, aktywizowała się ta grupa tak zwanych liberałów rosyjskich, którzy odnieśli się do tej decyzji, że to jest decyzja przede wszystkim, która jest wymierzona w tych, w tych wszystkich, którzy wyjechali i uciekli z Rosji, między innymi na przykład dziennikarzy Meduzy, czy, czy wszystkich tych, którzy właśnie poprzez kraje takie jak Estonia, Litwa, czy też Łotwa wyjeżdżali z Rosji. Tam działają też takie, takie centra, które pomagają Rosjanom opuścić ten kraj i odnaleźć się na terenie e, przysłowiowego wolnego, wolnego świata. E, Faktycznie ten kij ma zawsze dwa końce, a wydaje mi się, że jednak ci, ci którzy e, jeżdżą do banków, coś śmiem twierdzić, że oni sobie jednak chyba poradzą, bo jak w większości przypadków się zdarza, mają trochę więcej niż jeden rosyjski paszport.
Tak, niewątpliwie. I bardzo często mogą powiedzieć, że oni po prostu Rosjanami nie są. Ale prezydent Wołodymyr Zełenski w tym wywiadzie zwrócił uwagę na bardzo ważne zjawisko, że to Rosjanie, zwykli Rosjanie są współodpowiedzialni na, za tę wojnę, ponieważ nie wymagają zmiany decyzji od Putina, od władz. To nie jest wojna, która jest tylko wojną putinowską, jak często ją nazywamy, jak sam ją często nazywałem. Chciałem wierzyć, że to jest tylko wojna, która rodzi się w chorym umyśle przywódcy Rosji. Nie, za tym, za tą wojną jednak realnie stoją, stoi rosyjskie społeczeństwo. sześćdziesiąt procent Rosjan poparłoby decyzję Putina o rozpoczęciu nowego ataku na Kijów. Jednocześnie jednak sześćdziesiąt pięć procent zaaprobowałoby również zamiar prezydenta przerwania operacji specjalnej i podpisania porozumienia pokojowego. Wynika to z sondażu pracowni socjologicznej Russian Field, opublikowanej przez, wyniki te opublikował Kommersant. Właściwie no nie wiem, czy się cieszyć z tych wyników badań, bo z jednej strony jest to potwierdzenie tej tezy, którą powiedziałem, że Rosjanie stoją za tą wojną, ale z drugiej strony widać też chyba część jest już zmęczona, ale przede wszystkim po prostu w pełni ufa, ufają Rosjanie Putinowi.
Cieszę się, że do władzy ukraińskiej wreszcie dociera ta świadomość, że nie tylko Kreml, nie tylko oficjele Rosji odpowiadają za, za to, co się dzieje. Zawsze działanie satrapy, tyrana jest niejako częścią, taką emanacją tego, co w narodzie drzemie. No i tak jak powiedziałem, cieszę, że, że, że wreszcie to władze Ukrainy rozumieją. A co do badań socjologicznych na ten temat, to faktycznie opinię publiczną rosyjską dosyć ciężko jest badać, bo tam cały czas ja mam wrażenie, że funkcjonuje tak zwane dwumyślenie, no albo mówiąc bardziej dokładnie, chyba rozdwojenie jaźni. Tak samo większość, zdecydowana większość społeczeństwa rosyjskiego popiera, jest przeciwna wojnie, ale w pełni popiera działania Kremla, więc to dwumyślenie, rozdwojenie jaźni jest jak najbardziej dotychczas linią dominującą w Rosji.
Arturze, wczoraj rozmawiałem z naszym korespondentem i naszym przyjacielem, z Dmytrem Antoniukiem. Na podstawie ukraińskich mediów podaliśmy informacje, które mogły wskazywać, że Rosjanie są gotowi zniszczyć elektrownię, zaporoską elektrownię w Energodarze. Dyskutowaliśmy z Dmytrem na ten temat, rozważając ten fatalny scenariusz. Jednak przytoczone oświadczenie rosyjskiego generała Walerego Wasiljewa może być fałszywe. Podane stwierdzenie, że elektrownia jądrowa w Zaporożu będzie albo rosyjska, albo niczyja, według amerykańskiego Institute for the Study of War, odwraca uwagę od realnego ryzyka katastrofy nuklear- nuklearnej z winy Rosji w zaporowskiej elektrowni atomowej. Amerykańscy eksperci piszą, że niezależnie od pochodzenia czy istnienia tego przekazu Wasiljewa jest on niewiarygodny. Jest pośredni, nie jest oficjalnym oświadczeniem publikowanym w oficjalnych rosyjskich wiadomościach lub na rządowej stronie internetowej. Instytut zauważa, że to rzekome zniekształcenie informacji odwraca uwagę od bardzo realnych zagrożeń związanych z militaryzacją zaporowskiej elektrowni jądrowej przez Rosję, które może obejmować zaminowanie elektrowni i prawie na pewno niebezpieczne przechowywanie broni w pobliżu reaktorów jądrowych i składowisk odpadów jądrowych. Czyli amerykański instytut nie lekceważy zagrożenia katastrofy nuklearnej, ale jednak wskazuje, że to oświadczenie, które wczoraj było tak mocno komentowane w ukraińskich mediach i też polskich, między innymi na naszej antenie, może być nieprawdziwe. Czyli kto może stać według ciebie za takim elementem, za takimi informacjami, które brzmią wiarygodnie, w pewien sposób obciążają Rosjan, a jednocześnie później okazuje się, że ich publikowanie wcale nie obciąża Rosjan, tylko powoduje, że odwracamy głowę od realnych problemów.
Ta informacja była podana przez właśnie Energoatom bez, bez podania źródła. Ja tutaj nie będę oryginalny, jak najbardziej będę, będę skłaniam się do opinii Dmytra Orłowa, czyli mera Energodara, oczywiście tego, tego prawdziwego, oficjalnego mera Energodara, który twierdzi, że albo, albo pan Wasiliew podpadł kierownictwu, dlatego chcą na niego właśnie tak jakby przekierować, powiesić, mówiąc brzydko i kolokwialnie, tego następstwa potencjalnego właśnie skażenia, skażenia promieniowaniem, bądź, bądź chcą zrobić z niego właśnie takiego też kozła, kozła ofiarnego na, na, daną, na daną chwilę. A pan Wasiliew, pomimo tego, co mówi władza rosyjska, bo władza rosyjska twierdzi, że jego na terenie Ukrainy nie ma, jest bardzo dobrze znany mieszkańcom danego regionu, bo odpowiada za wiele, wiele wiele zbrodni wojennych. On miesiącami skierowywał na, do katowni ukraińskich aktywistów na danym, na danym terenie, więc on jest naprawdę bardzo dobrze znany. I to jest właśnie taki sposób wykorzystania rosyjskiego szantażu w stosunku do całego świata, że z jednej strony, jeżeli coś się stanie, to nie my, to jest jakiś tam generał Wasiliew, który nie miał żadnych pełnomocnictw do tego, żeby wypowiadać się w ten sposób, bądź działać w ten sposób, ale z drugiej strony trzeba zaznaczyć, że pan generał Wasiliew jest dowódcą wojsk chemicznych, czyli jak najbardziej e, odpowiednim rodzajem wojsk do potencjalnego działania właśnie na tym tak niebezpiecznym terenie.
Teren pozostaje niebezpieczny bez względu na to, jaka motywacja przyświecała publikacji tych wcześniejszych słów i czy one są prawdziwe, czy nie, to zagrożenie jest niewątpliwie prawdziwe. sto sześćdziesiąty siódmy dzień rosyjskiej inwazji. Raport z Kijowa, Artur Żak z Lwowa. Arturze, czas na piosenkę. Czy udało ci się coś więcej dowiedzieć o piosence, którą wybrał nasz realizator Andrzej Zujeł?
Utwór jest bardzo przejmujący w kwestii lirycznej, w kwestii słownej. Jak najbardziej udało mi się. Nie znałem tego wykonawcy, a bardziej tych wykonawców, bo to jest jednak taka kolaboracja muzyczna. Laodi to jest młody twórca z Odessy. Klimat taki soulowy, współczesny moim zdaniem soul. Muzycznie trochę nie moje klimaty, ale tak jak powiedziałem, w kwestii lirycznej, zarówno tej śpiewanej w języku ukraińskim, jak i, jak i angielskim, jest na daną chwilę bardzo znaczący. A jednak rynek muzyczny ukraiński w kwestii wojny w, przez te ostatnie pięć miesięcy jest na, naprawdę bardzo różnorodny. Od prześmiewczych piosenek do właśnie takich utworów lirycznych jak ten. Czyli utwór Laodi.
Dlatego staramy, staramy się pokazywać tę różnorodność i dlatego teraz utwór Laodi, Nijakich probaczeń. Raport z Kijowa, Paweł Bobołowicz i Artur Żak. Rosyjska reżimowa agencja T A S S poinformowała, że jeden z obrońców Azowstalu zmarł w areszcie śledczym tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej. Według rozmówcy agencji jest mowa o członku grupy dywersyjno-szturmowej Niedźwiedzie S S. Może od razu pozwolę sobie na komentarz. Znam tę grupę i ona się po prostu nazywa Niedźwiedzie.
Wracamy dalej do depeszy w TASS-u. Jego imię tego członka tej grupy nie jest podawane. Przyczyną śmierci obrońcy Azowstalu według T A S miały być powikłania chorób przewlekłych i zły stan zdrowia z powodu narkomanii. Tymczasem krewni obrońców Mariupola apelują do Czerwonego Krzyża i Organizacji Narodów Zjednoczonych, by zapobiec fejkowemu trybunałowi nad jeńcami wojennymi z Azowa. Arturze.
To jest oficjalna informacja, między innymi ja to czytałem na, na Telegramie, na kanale Telegram właśnie Asocjacji Rodzin Obrońców Azowstali. Oni nawołują do tego, żeby z jednej strony organizacje międzynarodowe właśnie wystąpiły przeciwko takim pseudo-międzynarodowym trybunałom. Jak oglądałem wczoraj doniesienia z tych pseudorepublik, to oni nawet pokazali pomieszczenie w Filharmonii Mariupolskiej, gdzie były nawet przygotowane klatki pod tego typu wydarzenie. Niemniej jednak asocjacja nawołuje organizacje do działania, informuje też o tym, że w żaden sposób tego typu pseudo-trybunał nie może być uznany przez jakiekolwiek państwo na świecie z jednej prostej przyczyny. Żadna z tych pseudorepublik nie jest uznawana przez wspólnotę międzynarodową, ale co ważniejsze, ta, a może nie ważniejsze, albo równo, równoważne, e, rodziny obrońców Azowstali też nawołują o zachowanie higieny informacyjnej, czyli nieudostępnianie tego typu wrzutów dalej, dalej w przestrzeń, w przestrzeń medialną. Nawet się odwołują do tego, że na przykład ta informacja o, o tym pseudo-trybunale, która się zjawiła w Instagramie, nabrała setki tysięcy automatycznie przeglądów, udostępnień, polubień, a ich odezwy, które oni wrzucają czasami po kilka razy dziennie w przestrzeń informacyjną, czy na Twitterze, czy na innych, w innych sieciach społecznościowych, czasami nawet jednej dziesiątej tych, tych przeglądów, czy też udostępnień, czy też właśnie polubień nie uzyskują. To jest jednak próba wydostania tych obrońców Ukrainy z rąk rosyjskich jest na tyle trudna, że same rodziny właśnie nawołują do działania, czy też informowanie, czy też odwoływanie się do jakichś wrzutów rosyjskich, czy też niekoniecznie w sposób odpowiedzialny, czyli nawołują do zachowania tej higieny informacyjnej. Co do społeczeństwa międzynarodowego, czy też organizacji międzynarodowych, to niestety ja jestem dosyć sceptyczny. Na daną chwilę widzimy, że że, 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 że Czerwony Krzyż nie ma bezpośredniego dostępu do, do tych jeńców. Jeżeli oni nie są w stanie nawet powiedzieć, w jakim stanie przebywają, w jakich warunkach, jaki stan zdrowia jest tych jeńców, to bardzo wątpię, żeby organizacje międzynarodowe były w stanie właśnie przymusić do, dowództwo tych pseudorepublik, czy też Federację Rosyjską nie do wykonania takiego, nie, nie, nie sporządzenia takiego, takiego trybunału. Co prawda Rosjanie automatycznie troszeczkę się wycofali z, oficjalnie z organizacji takiego trybunału, tak jakby troszeczkę przenosząc odpowiedzialność na, na te pseudorepubliki, mówiąc, że one są całkowicie niezależne. Chociaż niektórzy komentatorzy mówią, że to jest robione dlatego, że na terenie Federacji Rosyjskiej dotychczas jest moratorium na karę śmierci, które co prawda coraz częściej się zdarzają głosy, które nawołują do, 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 do anulacji tego, te, tego zawieszenia wykonywania kary śmierci. Niestety na terenie tych pseudorepublik kara śmierci jak najbardziej jest wprowadzona w ich pseudoprzepisy prawne. I niektórzy twierdzą, że to jest właśnie dlatego, żeby to było zorganizowane na terenie D N R czy też L N R.
Arturze, temat Ołeniwki, czyli bombardowania czy wysadzenia, bo wciąż tego nie wiemy, obozu, gdzie przebywali więźniowie jeńcy ukraińscy, jeńcy wojenni, ci, którzy właśnie byli obrońcami Azowstalu. Ten temat powraca w różnych odsłonach w ukraińskich mediach. Ukraińcy zastanawiają się, dlaczego Rosja dopuściła czy dokonała taką, taką zbrodnię, jakie były cele zamordowania osób, które przecież było wiadomo, że nie uda się ukryć tej zbrodni.
Tutaj bym się powołał na opinię Centrum Strategicznych Komunikacji. To jest taka struktura w państwie ukraińskim, która odpowiada właśnie między innymi za, za komunikację. Było kilka według nich takich podstawowych celów, które stawiała sobie Rosja. Przede wszystkim dyskredytacja politycznego kierownictwa Ukrainy i dowództwa Ukrainy, żeby obywatele wysuwały oskarżenia przeciwko swoim władzom, że w sumie oddali w ręce, w ręce agresora obrońców z garnizonu, garnizonu Ma, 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 Mariupol. Także uderzało to w, w dyskredytacji dostaw Ukra- zachodniego uzbrojenia, czyli no przecież dobrze wiemy, że automatycznie Rosjanie podali, że, że ten teren, ten budynek, ten barak został ostrzelany przez HIMARS, rakietami HIMARS, co, co prawda nie ma żadnego sensu w sensie militarnym, bo, bo, bo bo te budynki akurat były w zasięgu artylerii lufowej, niemniej jednak oni cały czas się starają, żeby ta broń płynęła wolniej, bądź wcale. Demoralizacja zarówno obywateli, demoralizacja składu osobowego Sił Zbrojnych Ukrainy i ogólnie obrońców Ukrainy, bo pamiętajmy, że oprócz Sił Zbrojnych to także policja, to także Gwardia Narodowa. I to były główne tak jakby cele, które stawiała przed sobą Federacja Rosyjska. No i oczywiście zatarcie śladów tortur i innych zbrodni, które niestety według wielu doniesień są dokonywane na jeńcach wojennych. Nie tylko w Ołeniwce, wszędzie tam, gdzieś jeńcy wojenni na terenie Rosji bądź tych kontrolowanych przez nich terenach Ukrainy są dokonywane.
No tak brzmi dokładnie ten komunikat T A S-ów, ta jego treść i mowa o tym, że jeden z żołnierzy grupy Niedźwiedzie zmarł w wyniku chorób przewlekłych i złego stanu zdrowia z powodu narkomanii. Przecież dokładnie takie same komunikaty tworzyła, tworzyły Sowieci, tworzyli Sowieci, jak mordowali polskich żołnierzy podziemia czy przywódców podziemia. Te komunikaty wtedy nie były komunikatami publicznymi, ale takie stwierdzenia znajdowały się w opisach lekarskich, które dopiero dzisiaj stają się jawnymi, czy jakiś czas temu stały się jawnymi. I za każdym razem to nie była wina tych, którzy przesłuchiwali, to nie był rezultat pobić, to nie był rezultat katowania, tylko to był wynik złego stanu zdrowia, bo wiadomo, że na wojnę żołnierze idą w złym stanie zdrowia i w złym stanie zdrowia trafiają do rosyjskiej niewoli i tam po prostu przez choroby umierają, a nie w wyniku rosyjskiego katowania. Ale w Arturze też ta sprawa cały czas ma to drugie tło, tło polityczne, wewnętrzne, ukraińskie. Ono z jednej strony jest wskazywane, że może być wykorzystywane propagandowo, ale ono jest. Powstaje wiele pytań. Takie pytania też zadaje Tamara Horicha-Zernia, w, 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 która wskazuje na pewne problemy, które należałoby rozwiązać też ze strony ukraińskiej w tym kontekście.
Tak, pani Tamara Horicha-Zernia to jest autorka, pisarka, laureatka między innymi nagrody imienia Tarasa Szewczenki. Jej książka uzyskała miano książki roku według, według B B C. Tak, ona zaznacza, że jeżeli były jakiekolwiek umowy, czy, czy też z Czerwonym Krzyżem, czy też z organizacją, z O N Z-em, to ona mówi, że władza nie powinna mieć żadnych problemów w przedstawieniu takiego dokumentu bądź jakiejś mapy drogowej do dojścia do, do tego, do tego wyniku, że władza po prostu, żeby uniknąć jakichkolwiek oskarżeń, może po prostu taki dokument bądź taki umowę, taki memorandum, no nie wiem w jakiej formie to było sporządzone, zresztą nikt nie wie, przedstawić. Ale tutaj oczywiście ta opinia jest jak najbardziej, ma rację bytu, ona jest logiczna, ale ja jednak bym cały czas skłaniał się do tego, co mówią rodziny obrońców Azowstali, żeby zachować tą higienę informacyjną, chociaż dla władzy ukraińskiej czy też dowództwa takie przyznanie się do ewentualnego, do tego, że zostali wprowadzeni w błąd, czy też przez organizacje międzynarodowe, czy też przez agresora, byłoby chyba jednak, jednak moim zdaniem na rękę. Więc, ale tutaj, tak jak mówiłem, ja liczę na rozsądek dowództwa ukraińskiego, przede wszystkim generała Załużnego i, i tych wszystkich, którzy bezpośrednio są związani z obrońcami Mariupola, czyli przede wszystkim ich rodzinami. I ich opinie, ich decyzje najbardziej trzeba szanować w przestrzeni informacyjnej.
Trzeba szanować tę decyzję, chociaż tak jak zwraca Marina w swoim tekście, powinien być jakiś dokument podpisany w tej sprawie. Artur Żak z Lwowa, bardzo serdecznie dziękuję.
Wspieraj regularnie swoje radio na zrzutka kropka pl ukośnik wspieraj Radio WNET.
Już od dwunastu lat robimy radio, a tworzycie je przede wszystkim wy, słuchacze i przyjaciele Radia WNET.
Bardzo dziękujemy za Państwa dotychczasowe wsparcie. To tylko dzięki niemu udało nam się stworzyć tak silną społeczność i tylko dzięki niemu wciąż możemy się rozwijać.
Wasza regularna pomoc na zrzutka kropka p l pomoże nam pokryć stałe koszty związane z utrzymaniem nowo powstałych nadajników, a także studiów w Polsce i za granicą. Pomoże nam także polepszyć nasze programy.
Obecnie Radio WNET nadaje w ośmiu miastach wojewódzkich, ale do tego ma jedenaście studiów zagranicznych, a ramówkę radia wypełnia około pięćdziesiąt programów autorskich.
I będziemy dalej rozwijać Radio WNET, bo chęci i ambicji już nie można zatrzymać.
Dzięki regularnej pomocy od naszych słuchaczy będziemy mogli kontynuować główną misję radia jako źródła informacji z Polski, ze świata i z kosmosu w moich audycjach.
Państwa wsparcie wzmocni w nas radość i chęć tworzenia radia i do tego przyjemność z opowiadania Państwu o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie.
Dołącz do tych, którym bliska jest idea Radia WNET.
I wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka p l.
Ukośnik Wspieraj Radio WNET.